Bardzo często w listwach cokołowych niezbędne jest zastosowanie kratki wentylacyjnej. W tej lekcji pokażę, jak zaprojektować taką kratkę. Wszystkie wymiary, jakie wprowadzimy, będą dynamiczne. Będziemy mogli sterować z nimi z poziomu arkusza kalkulacyjnego. Będziemy mogli na przykład zmienić średnicę frezowania, będziemy mogli zmienić ilość frezowań, zastosować inną ramkę, długość frezowania, odległość od lewego boku. Przejdźmy do projektowania listwy cokołowej. Otwieramy FreeCADa, następnie klikamy Utwórz nowy. Teraz przejdźmy do modułu projektowania, Part Design i tworzymy nową zawartość. Od razu utworzymy sobie nowy szkic. Wybieramy płaszczyznę XY i klikamy OK. Tworzymy nowy prostokąt i określamy go w centrum układu współrzędnych. W tym celu zaznaczamy dwa wierzchołki i oś przechodzącą przez środek z użyciem narzędzia symetrii. Analogicznie dla Y. I teraz zostały nam dwa stopnie swobody. Jest to długość oraz szerokość. Natomiast te wartości będą zmienne. Dlatego teraz wyjdźmy z naszego szkicu, zamknijmy go, przejdźmy do modelu i w arkuszu kalkulacyjnym na razie mamy tylko jeden szkic. Stwórzmy sobie teraz nowy arkusz kalkulacyjny, w którym stworzymy zmienną długości i szerokości listwy cokołowej. Przejdźmy do środowiska pracy arkusza i stwórzmy nowy arkusz. Arkusz został stworzony, klikamy na niego dwukrotnie, a następnie tworzymy nowe zmienne. W tej kolumnie wpisujemy nazwa, tutaj symbol, a tutaj wartość. Określimy długość, szerokość. Nadamy im symbole X oraz Y. Przypominam, że tutaj ten wiersz, symbol, jest tylko informacyjny, ponieważ wartości wpisujemy tutaj. Wpiszmy przykładowe wartości, na przykład 200 na 2000 na 140 i wprowadźmy te zmienne dla tych naszych określonych wartości. Zaznaczamy komórkę i w aliasie wpisujemy X i zatwierdzamy Enter. Analogicznie dla szerokości. Zmienne zostały utworzone. Wróćmy teraz do modelu i do szkicu i określmy te zmienne dla wymiarów listwy. Odwołujemy się do arkusza i do zmiennej określającej długość. Zatwierdzamy. Analogicznie szerokość. Szkic jest związany. Możemy go opuścić. A następnie wracając do modułu Part Design i będąc w zakładce Model, możemy zaznaczyć nasz szkic i użyć narzędzia wyciągnięcia. Teraz określamy grubość płyty meblowej i zatwierdzamy OK. Nasza listwa jest już gotowa, jest ona parametryczna. Możemy zmieniać długość i szerokość z poziomu arkusza. Teraz utworzymy frezowanie. Zaznaczamy płaszczyznę czołową, a następnie tworzymy na niej szkic. Narysujemy sobie prostokąt. Ten prostokąt będzie to nasze frezowanie. I teraz dla tego prostokąta mamy 4 stopnie swobody, które są niezwiązane. Jest to długość tego frezowania, tego prostokąta, jego szerokość, odległość od jednej krawędzi i odległość od drugiej krawędzi. Musimy je teraz określić. Natomiast musimy utworzyć sobie teraz 4 nowe zmienne. I właśnie będzie to długość frezowania, będzie to średnica freza, będzie to odległość od lewego boku i szerokość ramki. Dlatego teraz wyjdźmy z naszego szkicu I wróćmy do arkusza kalkulacyjnego. Utworzymy teraz cztery nowe zmienne. Będzie to długość frezowania. Określmy sobie ją jako DL. Przykładowa wartość na razie na przykład 500. Od razu określimy zmienną. Szerokość frezowania to jest średnica freza. Określmy ją jako symbol D. Na razie na przykład 10 mm. Tworzymy nową zmienną. Następnie będzie ramka określona zwykle jako R, na przykład 20 mm. Określamy jako R. I zostało nam jeszcze określenie odległości od lewego boku. Odległość od lewej, na przykład symbol może być DL lewa. Chociaż tutaj jest 2 razy L, więc może po prostu samo lewa. Na przykład 200 mm na razie. I określamy tą zmienną w aliasie, wpisujemy lewa, Enter i wszystkie zmienne są na żółto, więc zostały one wygenerowane. Wrócimy do naszego szkicu. Możemy teraz sobie wyłączyć stronę startową. Tutaj zmniejszyć troszeczkę ten panel, ustawić okna sąsiadująco i będziemy teraz widzieć nasze symbole dla nowych zmiennych. Musimy te cztery zmienne teraz określić w naszym szkicu. Pierwsze co będzie to długość frezowania. W edytorze wzorów określamy nazwę arkusza i zmienną długości frezowania, czyli DL. Klikamy OK i zatwierdzamy. Zgadza się, jest 500 mm. Następnie średnica frezowania. W edytorze wzorów średnica określona jest jako D.
Zatwierdzamy i zostało jeszcze określenie odległości tego wierzchołka od boków. Zaznaczamy jeden wierzchołek i linię modelu, natomiast nie możemy tego zrobić bez zewnętrznej geometrii, dlatego wybieramy narzędzie geometria zewnętrzna i zaznaczamy te dwa boki. Teraz możemy zaznaczyć wierzchołek tego boku i wierzchołek naszego frezowania. Ta odległość określona jest jako odległość od lewego boku, od lewej. Wpisujemy lewa. Zatwierdzamy. Zgadza się, jest to odległość 200 mm. Przesuńmy sobie te wymiary, żeby wszystko było bardziej czytelne. I zostało nam jeszcze określenie ramki, która będzie zarówno tutaj, jak i tutaj. Określamy wymiar pionowy i te dwa wierzchołki. W edytorze wzorów jest to zmienna R. Zatwierdzamy i klikamy OK. Nasz szkic jest w pełni związany i w pełni parametryczny, określony przez zmienne. Możemy go edytować z poziomu arkusza kalkulacyjnego. Klikamy zamknij. Powiększamy sobie tutaj tą przestrzeń i zaznaczamy nasz szkic, a następnie narzędzie kieszeni. Wybieramy przez wszystkie. Frezowanie zostało wybrane przez całość płyty i wybieramy OK. Teraz zostało nam utworzyć pozostałe linie. Ilość tych linii również będziemy określali przez zmienną. W tym celu utwórzmy sobie najpierw zmienną ilość linii. Jako symbol wpiszmy L, następnie wartość na przykład na razie 3 i utworzymy zmienną L, zatwierdzamy Enterem. Zmienna L niestety nie może zostać utworzona, zmieńmy ją na LN i w aliasie wpisujemy LN, zatwierdzamy. Tak, symbol LN jest dostępny, możemy go użyć. Wróćmy do modelu i zaznaczmy naszą ostatnią operację, czyli wybranie kieszeni i wybierzmy narzędzie szyku.
Narzędzie szyku pozwoli nam na utworzenie większej ilości operacji. Wybieramy kierunek oś Y i tutaj możemy wprowadzić dwie zmienne. Pierwsza wartość określi nam, na jakiej długości ma zostać określony szyk. Natomiast druga wartość określa nam, ile linii mamy utworzyć. Dlatego wprowadźmy taką zmienną w edytorze wzorów. Jest to zmienna ln, prawidłowo określona określiło wynik 3. Natomiast długość będzie to długość całkowita szerokości, czyli szerokość, odjąć ramka po tej stronie i po tej stronie musi być równa, w tym wypadku nie jest, czyli będzie to długość całkowita szerokości, odjąć 2 razy ramka, odjąć 2 razy promień, ponieważ długość liczona jest od środka tego boku do środka tego, więc musimy jeszcze odjąć 2 razy promień, czyli średnicę. Wprowadźmy taki wzór. Będzie to szerokość całkowita odjąć ramka pomnożona przez 2, odjąć średnica, czyli D. Klikamy OK i zatwierdzamy. Teraz możemy skorzystać z narzędzia pomiaru. Sprawdzimy sobie odległość od tych krawędzi. Jest to 20 mm i od tych krawędzi jest to również 20 mm, czyli tyle, ile określiliśmy w naszej ramce. Zamykamy. Dajemy tutaj resetuj wybór i usuń wszystkie wymiary, a następnie zamykamy. Wymiary zostały usunięte. I w ten oto sposób stworzyliśmy w pełni parametryczną listwę cokołową. Teraz otwórzmy sobie okna sąsiadująco. Możemy wyłączyć ten panel i zmieniać sobie nasze parametry.
Na przykład długość frezowania skrócimy, średnicę freza możemy zwiększyć. Wszystko działa parametrycznie. Ramkę zwiększyć, odległość od lewej strony, zwiększyć ilość linii. Wszystko działa w sposób parametryczny.